Hej, hej, ja jestem Qwram dwadzieścia siedem i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj taki specjalny odcinek, bo przedstawię wam jeden z Game Passów o nazwie Dread Pirate, który,
Jestem też ja, siemano.
no, jest ze mną Wiktor. I co daje ten Game Pass? Jak już możecie zauważyć, mamy takiego Golden Dragona, czyli to jest po prostu złota wersja Dragona, czyli takiego
Pistoletu.
pistoletu. No, nie jest to do końca rewolwer. Normalnie wygląda tak, Dragon Pistol. Ała. Generalnie trochę się <laughs> zmieniło, bo jak widzicie mam osiemnaście tysięcy i to jest bardzo niemało. W sensie jest dużo.
Zda jestem no, wantedem na plakatach.
Mam też ten lepszy nóż, Bowie Knife. E, tam jakieś dynamity. Kupiłem też Navi Revolver, który jest moim zdaniem bardzo fajny. W ogóle bardzo szybko się przeładowywuje. Ale to nie o tym odcinek, bo odcinek o broniach jeszcze będzie. No i w ogóle zmieniłem skina. Uważam, że jest bardzo fajny. Print screena mogę pyknąć. O. E, I mamy taki ubiór, nie? Dread Pirate. Całkiem spoko ubiór, nie wiem, tylko ta czapka trochę zasłania. Nie wiem, jak się z rewolwera celuje, to nie. To jest spoko. Ale jak to jest na przykład sam Dread Pirate, to no może trochę to przeszkadzać. E, to nie jest taki do końca rewolwer, bo pół shotgun. Jak widzicie, teraz strzeliłem w te schody i wyraźnie widać trzy strzały, nie? Tu też. Jak się oczywiście z daleka strzeli, to będzie bardziej to widać. No i im dalej się strzela, tym większy rozrzut. To chyba wiadomo. No i tak, ta broń jest w sumie dobra tylko na bliski zasięg. Wiktor, przyjdziesz do Out-, Outlaw Camp?
Tak.
E, nie wiem. Tak w ogóle ten strój jest no, w sumie bardzo fajny, nie?
Jeszcze jakiś gościu ze mną będzie.
No trudno. Spoko. E, ale tak może n-, nie tak bardzo pasuje do tego klimatu całej tej gry, west-, czyli westernu.
Gościu się wywalił.
Patrzcie, to jest to. E, ja tu sobie teraz pozakładam wszystko jak było.
Bo już w sumie trochę nie pamiętam. O dobra, tak to było. Tak mi się wydaje. E, w ogóle czapkę zmieniłem. Nie, że to nie jest ta, tylko to jest ta.
Gdzie jesteś?
I ten hat jest trochę wyżej. O, coś takiego tutaj, przed tym. E, I zamiast tego jest to. O, i nie mam brody.
Chodź do, chodź do koni tam, gdzie się kupuje.
Tak więc to jest taki też... Dobra, dobra.
Zresztą...
Tak więc tak wygląda mój e, ulepszony skin. Dobra. A dobra, ty tu jesteś. W porządku, tak więc jak widzicie, zaprezentuję z bliska. W praktyce strzela mega dobrze i jesteście w stanie powalić naprawdę bardzo łatwo przeciwnika. Jest to bardzo dobra cecha tego dragona. E, zespawnujesz się jeszcze raz tutaj. O. Jak widzicie, Wiktor też ma dragona. A nie, teraz nie.
Nie, teraz akurat mam shotguna takiego mini.
No nie, ale ty też masz, nie?
Ale teraz, teraz tak.
No i teraz jesteśmy dalej. No i dragon to już w ogóle nie zadaje prawie, że nie?
Teraz mam
Patrz, ile to jest? No w ogóle, w ogóle nie, niedaleko tak, nie? No i to trzeba już o wiele więcej strzałów, w sumie o, ponad cały mag-, no z dwa magazynki, nie?
jeden H P.
Żeby jakąś osobę zabić. W ogóle, w, <laughs> w ogóle to Lemat jest bardzo dobry, jeśli chodzi o szybkie zabójstwo, bo to bardzo dobrze spamuje, dobrze ustawia. Teraz może nie było to tak szybko. No nieważne. E, tak więc bądźmy szczerzy, nie? Dragon, jeśli chodzi o bliski zasięg, to jest bardzo dobry, ale jeśli już o ten dalszy, no to jest trochę śmieciem, nie?
Jaki dwa na dziesięć.
No tak, na dalszy zasięg to jest takie grube dwa na dziesięć, a na bliski to ja bym dał w sumie dziesięć na dziesięć, nie? Bo na blisko jest naprawdę bardzo... Ogółem to jest bardzo dobra broń, jako Dragon. I ja wam polecam nią grać.
Ale shotgun na blisko lepszy.
No. Ale jeśli macie sytuację, że jedziecie na koniu o, i kogoś ścigacie, to Dragona wam stanowczo odradzam wtedy używać, bo po prostu nawet jak zadacie przeciwnikowi jakieś obrażenia, to one będą po prostu śmieszne.
Małe.
Także dobra, wyjmij Dragona.
Bardzo. Hmm?
Zrobimy teraz duel, ale taki duel duel.
Opłaca się też skakać. O. No i teraz w sumie
Ale Dragon ma to do siebie, że tak, sal- tak szybko strzela tam jedno po drugim.
no dosyć szybko. W ogóle. I jeśli klikniecie Fan the Hammer, czyli co na lemacie świetnie się sprawdza, to tutaj na Dragonie to po prostu nic wam nie zdziała, bo patrzcie. Teraz klikam F i strzela tak samo. O. Patrzcie, teraz zabieram rękę z klawiatury i mnie Wiktor zabija.
Giniesz.
E, to poczekajcie. O. Dobra, i teraz znowu zabieram rękę z klawiatury i strzela tak samo jak strzelał wcześniej.
Znowu giniesz.
Generalnie Golden Dragon niczym się nie różni oprócz... Niczym się nie różni od zwykłego Dragona.
Wizualności. To wizualną warstwą.
Tylko tym, no, tylko tym, że wygląda inaczej, bo jest złoty. E, w ogóle Dragonem nie jest aż tak ciężko celować, jeśli jest się na przykład w takiej odległości, jak ja teraz od tego typa. To jest całkiem git.
No to żadnym pistoletem nie jest ciężko celować w takiej odległości.
No nie, no ale na taką odległość Golden Dragon jest szczególnie dobry. Też damage między ciałem a głową nie jest jakiś bardzo duży, chociaż jak widzieliście już na statystykach, to w głowę może zadać nawet dziewięćdziesiąt, co zaraz wam przedstawię, a w ciało najwyżej czterdzieści. Mieliście tam statystyki pokazane, jeśli ten filmik dobrze zmontowałem. Eee, dobra. Gdzie jesteś?
Oraz piesia.
A. Okej. Okej. Dobra, tak więc szukamy, szukamy Wiktora. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Halo?
<laughs>
Chcę pokazać największy damage. Mogę?
Ha, nie.
Nie. Hm.
Dobra.
No dobra. No to podsumowując, Dragon jest bardzo dobry.
Pójdę do ciebie.
Oczywiście na, o, na bliski zasięg, bo na dalszy...
Jestem z tobą.
Dobra, weź mnie, zacznij strzelać z tej odległości.
Ja masz protection.
A, dobra. Dobra, jeszcze dalej trochę. O, tak.
E, w heady strzelam.
O, teraz jakiś typ mnie wwalił.
Nie no, chłop jest niepoważny. Pocz- no czekaj. Czekaj, nie... A dobra, uciekł.
Opci wolongiem jest. Ej!
No jak widzicie, dragon jest naprawdę dobry. Oczywiście na bliski zasięg. E, jeśli nie macie robuxów, żeby kupić Game Pass, no to nic nie szkodzi, bo tu w sumie w tym Game Passie głównie chodzi o Dragona.
Ale shotgun lepszy.
E, jest to broń bardzo dobra. O, i teraz nie ruszaj się. Jestem w miarę blisko. I ile masz H P?
Ej, czemu ja nie mam protection? No!
No, i, ile masz H P?
osiemnaście.
osiemnaście. No, czyli zadało mu teraz osiemdziesiąt dwa, tak? Czekaj.
Chyba.
No tak. No. Tak więc, u-, jeśli widzicie jakiegoś typa, który w ręce ma dragona, nieważne czy złotego, czy nie, no to trzeba na niego uważać, nie?
Na odległość go.
No, najlepiej. Z jakiegoś rifle najlepiej. Nie wiem, coś takiego jak o, Lynx. Czekaj, to też zaprezentuję. O.
Mnie tutaj zauważyłeś.
Poczekaj, robimy duel, nie? Ale na odległość. Ty używasz dragona, ja jakiegoś rifle. To jest w sumie jedyna i najlepsza taktyka na wroga, który ma dragona. Dlaczego to jest lewitujące drzewo?
A jakiś gościu idzie chyba?
Dobra.
Gościu niepoważny.
No wiem właśnie. Dobra, następnym razem pożałuję. Dobra, to ty, dragon, po prostu próbuj mnie zabić z dragona, nie? O, jak widzicie, no w sumie nie jest to tak mało, nie? Ale Wiktor w sumie to praktycznie nie był w stanie zabrać mi całkowitej ilości obrażeń, bo odległość między nami była w sumie nie taka duża, no ale nie była bardzo bliska na tyle, żeby Wiktor po-, mógł mnie zdjąć na dwa hity. Tak więc to jest właśnie taka taktyka. Ja sam jej czasem używam, chociaż rzadko kiedy widzę, żeby przeciwnik miał dragona. Lemat też jest bardzo dobry, jak teraz widzieliście.
X D.
O, snajpi.
Co ty tam robisz?
Kurde, prawie. No dobra, tak więc któryś raz podsumowując, Dragon to jest dobra broń.
Podsumowując,
Polecam ją kupić.
na Dragon jest dobry na krótki dystans, ale na daleki grube dwa na dziesięć, a powiedz się dalej.
No, no i pamiętajcie o taktyce, bo może wam uratować życie. E, no i co? Ja się z wami żegnam.
A taktyką jest zostawienie łapki w górę i suba.
No. Ja się z wami żegnam. Cześć.